Drodzy widzowie, za niespełna dwadzieścia godzin za tymi oto drzwiami zaprosimy Państwa na uroczyste święto Homo sapiens Martianus poza horyzontem. Jednak, aby nie zdradzać wszystkiego, dzisiaj chcielibyśmy oprowadzić Państwa po najbliższym przyrodniczym otoczeniu Homo sapiens Martianus.
Pola lawendy. To one zdecydowanie dominują w otoczeniu przyrodniczym Martianus.
Lawenda służy im do produkcji zapachowych poduszek i worków, które umieszcza w szafach jako źródło przyjemnego zapachu.
Ciekawostką jest to, że lawendowe gadżety zajmują w szafach Martianus więcej miejsca niż ubrania.
Jarzębina to drugi zaraz po lawendzie gatunek roślinności świata Homo sapiens martianus. Jest ona specyficznym nośnikiem emocji Martianus i w chwili nadchodzącej tremy zaczyna się czerwienić.
I właśnie w tym momencie obserwujemy czerwienienie się jarzębiny. Zmęczeni Martianus chowają się w wysokich trawach, które uprawiają tuż za Indy Instytutem Badań Naukowych. Wybierają gatunki mierzące ponad sto dwadzieścia centymetrów, aby każdy mógł się w takiej trawie schować i odpocząć przed natrętnymi osobnikami.
Homo sapiens martianus w swoich ogrodach uprawiają również przytulie. W momentach zimowego przesilenia, kiedy dopada ich melancholia i depresja, sięgają po napar z tej rośliny. W efekcie każdy, kto wypije filiżankę przytulni, od razu odzyskuje siły witalne, tuli się do każdego osobnika, którego napotka na swojej drodze.
Oprócz przytulni, dla podniesienia nastroju Martianus zażywają dziurawiec. Zdarza się, że w okresie długiej zimy dochodzi do przedawkowania, w efekcie czego dobry humor trzyma Martianus do wczesnego lata.
Badania cywilizacja, niczym ludność dawnego średniowiecza, uprawia, zbiera i przechowuje zboże w wszelkich spichlerzach.
To prawdziwe drogocenne brązowe zboże, występujące wyłącznie na planecie Indygopolis. Marsjanus produkują z niego węglowodanowe bułeczki. Następnie wysyłają konter- kontenerowcami do odległych planet.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu Newsów z przyszłości. A jutro zapraszamy na wielkie święto Homo sapiens Martianus. Początek o godzinie dwunastej. Do zobaczenia poza horyzontem.